Konkursie na formę przestrzenną pod nazwą Instalacje uczestniczyło pięć zespołów z następujących szkół. Liceum Ziemi Kujawskiej we Włocławku.
Ja poproszę o oklaski tak jeszcze przed finałem za udział.
Zespół Szkół Budowlanych, Zespół Szkół Samochodowych, Zespół Szkół Katolickich i Gimnazjum numer trzy.
Brawa. Serdecznie dziękujemy, zanim jakby sfinalizujemy to, co się tutaj dzisiaj działo, serdecznie dziękujemy Państwu za konsekwencje, zaraz po zgłoszeniu. Konsekwentnie Państwo tutaj do nas przybyli, mimo tego, że pogoda no, jest taka, powiedziałabym, kapryśna od kilku dni i można było ewentualnie podjąć
Burzliwe, nie, ale udało nam się uzgodnić wspólno, wspólny werdykt. Przede wszystkim braliśmy pod uwagę funkcjonalność formy, czyli odpowiedź na temat wiatr, czy praca po prostu działa.
dwa tysiące trzynaście.
Weronika Mularska, Patrycja Cyper,
Bardzo dziękujemy za państwowość, za to, że wszystkie kryteria
Mateusz Gębka.
Brawa jeszcze raz. Pogratulujmy wszystkim uczestnikom, a zwłaszcza tym, którzy mieli pomysł najbardziej doceniony przez